Witam serdecznie. Chciałem się pochwalić filmikiem z pięknymi kolumnami, które udało mi się wyremontować, naprawić, odnowić. Piękne kolumny w stylu retro, vintage. Taki kolumn już nie można zobaczyć w sklepach. Piękne kolumny, gdzie jedynie na zamówienie może, gdzieś tam jeszcze robią. Idzie pewnie kupić. Piękne, stylowe kolumny z lat 80., gdzie sercem tej kolumny był głośnik średnio niskotonowy, nie małych, cieniutkich gabarytów, jak teraz robią cienkie, cieniutkie kolumny, gdzie pozostałe dźwięki muszą być w ogóle grane przez inną kolumnę, tak zwany subwoofer. Tonów średnich i wysokich ledwie słychać, bo to cieniutkie, małe. A tu jest klasyczna kolumna, piękno z lat 80., gdzie sercem był duży głośnik średnio niskotonowy. Proszę zobaczyć. Tak wyglądają kolumny. Piękne, stylowe obicie. Klasyczny, jak do Altusów, ramka zrobiona z drzewa, naciągnięty materiał akustyczny. Kolumna została obita pięknym skajem, ekoskórą. Nie wiem, czy to dobrze widać. Najwyżej światło jeszcze trochę jaśniej. Ekoskórą. Rączki zostały oczywiście odnowione, wypiaskowane, wymalowane. Piękne u krawcowej, zrobione na miarę. Naszyte pięknie. Proszę zobaczyć. Ponaciągane. Uszyte na miarę po prostu. No nie krawcowo, tylko, kurde, wypadło mi słowo. Tapicer, u tapicera na zamówieni, zrobione pięknie. Naciągnięte. Co ciekawe, pod tym pięknym skajem, tu jest jeszcze zablombowane, tak, ozdobnymi gwozdkami. Szyte na miarę, tak tapicer mi zrobił, pięknie. Pod dołem jest piękno, znaczy piękno, no gąbka 2 mm, a czy 2 cm, która powoduje, że rogi nie są ostre, tylko zaokrąglone. Miękki, fajne w dotyku. Oczywiście wyczyszczone do filmiku, bo już były zakurzone, tym czyszczę. Takim czymś, nawilżającymi <laughs> chusteczkami, żeby skaj nie popękał od słońca, jak jest tłustym namazane.
Piękne, stylowe kolumny, naprawdę lat 80. Pięknie pasują. Oczywiście do fajnego pokoju dużego. Dobry wzmacniacz, najlepiej lampowy. No i tak to wygląda z wyglądu. <laughs> Tak wyglądają. Gąbeczka, mięciutki w dotyku, fajnie wyszły. No. Teraz, jeśli chodzi o głośniki. Głośniki tu są aż 5 głośników. Proszę zobaczyć. O, tu jest ta ramka. <laughs> Tak zrobiono. Na przylepce. Prosto, fajnie. A nie żadne kołki. Można wymienić kołki dać. Ja już tam nie bawiłem się. Głośnik średnio niskotonowy typu gitarowego. Głośnik gitarowy zastosowany. Firmy STX. Wszystko dane techniczne są podane na stronie. Prosto od producenta STX. Super gro, czyściutko, bardzo efektywnie, pięknie. Do tego 4 głośniki wysokotonowe tonsilowskie znanej firmy. No to nie ma co mówić. Używane, tu akurat są dane. Chodziło o koszty, bo troszeczkę drogo wychodzą, a trzeba ich aż 8 sztuk. I głośnik nowy, nowy STX, głośnik gitarowy. I oczywiście zwrotnica, która była zamówiono do tych kolumn o podziale chyba 4000 Hz, nachyleniu 12 dB. Ale tak czy siak, tam jest <clears throat> dodatkowy kondensator szeregowo podłączony, żeby troszeczkę zwężyć pasmo dolne w tych wysokich tonach, w tych głośnikach tutaj. I maskownica, wszystko robione na nowo, wszystko było zniszczone, obicia, wszystko to nie nadawało się, było klejone. Teraz to jest pięknie naszyte, na miarę, jak garnitur. No, ślicznie wyglądają, pięknie grają, piękno stylowa, naprawdę. Tych kolumn już tak się nie robi, wszyscy mają cieniutkie kolumny, jak słupki, 5 ich mają. To ani dobrze stereo nie gro, ani kino domowe. Dźwięk taki pusty. A tu jednak wszystko ładnie, wszystko ładnie gro. Wokal czysto, muzykę czysto, każdy instrument pięknie słychać. No coś pięknego. Ganz inna muzyka niż z głośników tradycyjnych. To są typowo gitarowe kolumny. Dwudrożne. Pięknie grają, dlatego zaraz ich posłuchamy.
Tak to wygląda. Ta kolumna tak samo oczywiście jest zrobiona. Proszę. Pyk, chycone. Głośniki. Tak więc zwrotnice te same, wszystko komplet tak powinno być. I przede wszystkim równo czysto grają. Pyk, na przylepiec. Coś pięknego. Puszczymy Chris Rea i posłucham. Oczywiście sygnał dźwiękowy to będzie źródłem będzie konsola PS3 do TCL-a, z TCL-a dźwięk światłowodem przez adapter, konwektor na wzmacniacz Pioniera. Żadnych ulepszeń, korektor wyłączony. Ten korektor się nie liczy, jest do czegoś innego. Funkcja direct, omijająca wszystkie potencjometry. Czysty dźwięk tych kolumn i tylko tych kolumn. Proszę posłuchajcie, bo już film długo trwa, a trzeba puścić. Uwaga, pyk, Chris Rea i lecimy. Damy głośniej. Oczywiście reklama. To poczekamy na chwilę. Tak mówię, piękne, stylowe kolumny z lat 80., taki vintage. Coś pięknego. Posłuchajcie, jak grają. Pyk. A my głośniej. Nie za głośno. A. Oby to mikrofon zebrał, bo może być za głośno. Wszystko słychać. Każdy szelest.
Stood still on a highway, I saw a woman by the side of the road with a face that I knew like my own, reflected in my window. Well, she walked up to my quarter light and she bent down real slow. A fearful pressure paralyzed me in my shadows. She said, "Son, what are you doing here? My fear for you has turned me in my grave." I said, "Mama, I come to the valley of the rich, myself to sell.
She said, "Son, this is the road to hell." On your journey across the wilderness, from the desert to the well, you have strayed upon the motorway to hell. Well, I'm standing by a river, but the water doesn't flow. It boils with every poison you can think of. And I'm underneath the streetlight, but the light of joy I know is scared beyond belief, way down in the shadows. And the perverted fear of violence chokes the smile on every face. And common sense is ringing out the bell. This ain't no technological breakdown. Oh no, this is the road to hell.
And all the roads jam up with credit, and there's nothing you can do. It's all just bits of paper flying away from you. Oh, look out, world, take a good look what goes down here. You must learn this lesson fast and learn it well. This ain't no upwardly mobile freeway. Oh no, this is the road. This is the road. This is the road to hell.
W każdym razie dziękuję. Myślę, że troszeczkę to odzwierciedla piękno i czysty dźwięk tych kolumn. No już reklama się załączyła, ściszamy. Więc tak to wygląda, tak to słychać. Myślę, że troszeczkę ten głośnik, ten mikrofon w telefonie przekazał informacji na temat dźwięku. Ja mogę powiedzieć, że grają pięknie. Nie jestem jakimś wybitnym słuchaczem albo jakimś fachowcem, ale dla mnie grają bardzo ładnie, czysto. Przede wszystkim ganz inaczej niż tradycyjne kolumny z domowymi głośnikami na zawieszeniu takiej piance, nie sztywnym. Inny dźwięk, bardzo słychać tony średnie. Wokal pięknie słychać, przede wszystkim wokal. Choć zastosowano tu jest zwrotnica, która to tak troszeczkę wygładza, ale najbardziej słychać wokal, basy delikatnie, I pięknie wysokie tony, z racji tego, że to są wysokie tony Tonsila, a ich jest aż 4 sztuki na kolumnę, więc grają bardzo wysoko. Głośnik STX-a pięknie gra. Polecam te głośniki do konstrukcji właśnie domowych. Kolumny do zastosowania domowego. Bądź tak grają. Chciałem się pochwalić. Myślę, że się podobają. Na koniec Chris Rea.
I wanna know what's new. I wanna go with you. What have you seen? What do you know that's new? Where are you going to? 'Cause I wanna
Go with you. Dobrze, dziękuję. I ściszamy.
The cost is great.
Dziękuję.